Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak zarabiać na serwisie odysee.com, czy też alternatywna nazwa library.tv. Są to serwisy, które są ze sobą połączone, operują one w sieci zdecentralizowanej, czyli blockchain. Starają się one rozwinąć tak, aby być konkurentem YouTube'a. Może w przyszłości właśnie jeden z tych serwisów będzie tak popularny jak YouTube. A więc zaczynajmy. Jak widzicie, ja dodałem już tutaj mój angielski oraz polski kanał, także zachęcam Was do założenia tutaj konta i subskrybowania naszego kanału przez kliknięcie follow. Link oczywiście znajdziecie w opisie tego odcinka, więc wystarczy, że w niego klikniecie. Następnie zostaniecie tutaj przeniesieni i możecie założyć konto. Aby konto założyć, klikamy tutaj u góry Sign Up. No i następnie tutaj wpisujemy nasz adres e-mail oraz hasło. Podczas zakładania naszego konta możemy tutaj wybrać opcję Sync My YouTube Channel. Oznacza to, że jeśli wybierzemy tą opcję, to jeśli zakładamy nasze konto na Odysee na takim samym koncie, na jakim mamy założone nasze konto na YouTube, to nasz kanał z YouTube zostanie tutaj synchronizowany, automatycznie filmy zostaną dodane i przeniesione także na Odysee. Oczywiście w tym samym czasie zostaną one także na YouTubie. Także zachęcam do kliknięcia tej oto opcji, jeśli chcecie, aby wasz kanał także był dostępny na sieci Odysee. Następnie klikamy Sign Up. No i w tym momencie musimy potwierdzić nasze konto poprzez kliknięcie w link, który otrzymamy na mailu. Po kliknięciu w mail zostaniemy przeniesieni na Odysee. Trzeba potwierdzić captchę, że nie jesteśmy robotem. I już zostaliśmy zarejestrowani i zalogowani. No i jak widzimy, tutaj wszystko wygląda podobnie jak na YouTube. Po pierwsze, możemy tutaj kliknąć w tą oto ikonkę i możemy sobie zmienić wygląd na jasny lub na ciemny. Kolejna ważna rzecz, tutaj mamy tak. Po pierwsze, w prawym górnym rogu mamy nasz portfel. Czyli jak tutaj klikniemy, to widzimy, że w tym momencie oczywiście mój portfel jest pusty, bo dopiero to konto założyłem. No i tutaj ważna rzecz to jest ten czerwony przycisk, czyli zarabianie nagród. Czyli klikamy w tą opcję. No i tutaj mamy informację, że możemy tutaj zarobić na przykład 10 kredytów. Wystarczy tutaj kliknąć. No i mamy tutaj kolejne kroki, za które możemy otrzymać różne kredyty. Kredyty są to Library Credits i w tym momencie cena jednego kredytu to jest 0,1 dolara, czyli około 40 groszy. Oczywiście weryfikować tutaj nic nie musimy, możemy tutaj zjechać niżej i kliknąć kontynuuj bez weryfikacji. Natomiast należy pamiętać o tym, że jeśli nie zweryfikujemy chociaż jednej z tych rzeczy, czyli na przykład nie zweryfikujemy się przez czat albo nie zweryfikujemy się przez SMS, to nie będziemy w stanie zarabiać nagród.
No i kiedy już się zweryfikujemy, możemy tutaj kliknąć na ikonkę naszego profilu i następnie przechodzimy do Rewards, czyli nagród. I w tym momencie mamy tutaj różne zadania. Na przykład jeśli kogoś będziemy subskrybować, otrzymujemy 0,25 kredytu. Kiedy obejrzymy jakiś filmik, znowu dostajemy 0,25 kredytu. Kiedy ktoś nas będzie subskrybować, także dostaniemy kredyt. Za to, że dziennie będziemy oglądać jakiś filmik, możemy dostać od 0,25 do 100 kredytów, w zależności od tego, jak dużo będziemy oglądać. Czyli za oglądanie otrzymujecie także nagrody. No i żeby dodać nasze filmy, mamy oczywiście dwie możliwości. Albo możemy je sami manualnie pododawać. W tym celu klikamy tutaj w tą oto ikonkę. Po pierwsze, możemy dodać nowy kanał, albo jeśli już mamy kanał na YouTube, wystarczy tutaj kliknąć Sync YouTube Channel, czyli synchronizuj. W tym momencie tutaj może się pojawić u nas opcja, żeby synchronizować kanał. Jeśli tej opcji nie ma, należy zjechać na sam dół i na samym dole, w tym oto miejscu mamy opcję Add Another Channel, czyli dodaj kolejny kanał. Klikamy w tą opcję i w tym momencie musimy tutaj wpisać, jaki chcemy mieć nick na Odysee. Tak? Czyli w tym momencie na przykład ja tutaj bym wpisał Skylark. Już mam kanał Skylark synchronizowany, także tutaj wpisałbym Skylark czy cokolwiek innego. Dajmy na to, wpiszę tutaj może test. Klikamy tutaj, że zapoznaliśmy się z regulaminem i klikamy Claim Now. I w tym momencie zobaczymy tutaj na liście kanały z naszego konta, które możemy wybrać do synchronizacji. Czyli to, co założyłem, to będzie testowy kanał. Dajmy na to, tutaj wybiorę ten oto kanał, jest on pusty, czyli wystarczy na niego kliknąć. W tym momencie pojawia nam się informacja, czy zgadzamy się, aby Library mogło zobaczyć nasze konto YouTube. Oczywiście klikamy Allow, ponieważ jest to niezbędne do tego, aby nasz kanał synchronizować. I w tym momencie synchronizacja jest już rozpoczęta. I mamy tutaj informację, że taka synchronizacja może potrwać nawet do tygodnia. Po tygodniu należy tutaj do tego menu wrócić i na samym dole albo obok kanału pojawi się przycisk Claim. Tak jak tutaj mamy opcję Claim, czy też Transfer, wystarczy w to kliknąć i w tym momencie nasz kanał już będzie gotowy. Natomiast tak jak wspomniałem, może to potrwać nawet tydzień. I ważna rzecz, aby móc synchronizować kanał, jest tam jakieś ograniczenie, nie wiem ile subskrybentów trzeba mieć, aby móc synchronizować. Możliwe, że 200 lub 500 subskrybentów, aby mieć możliwość synchronizacji. Jeśli nie mamy wymaganej ilości subskrybentów, to po prostu nasz kanał nie zostanie synchronizowany, natomiast nadal możemy go dodać ręcznie. Tak, czyli macie jakieś filmiki, możecie ręcznie dany kanał stworzyć, klikając tutaj u góry w tą oto ikonkę.
Wybierając New Channel czy też nowy kanał. No i następnie możemy, klikając w Upload, zuploadować filmiki, które chcemy i ręcznie stworzyć nasz kanał. Natomiast jeśli macie te wymagania spełnione, czyli bodajże 500 subskrybentów, to automatycznie Odysee synchronizuje wasz kanał YouTube. No i na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć w link w opisie i założyć swoje własne konto na Odysee i subskrybować nasz kanał zarówno na Odysee, jak i na YouTube. Dzięki i do usłyszenia.